Narcyzm bardzo nie lubi być na początku drogi, nie lubi być nieznaczącą osobą. Trudno jest mu też czerpać od innych, przez to no niestety na początku tej drogi często jest. Kiedy mógłby wziąć coś od innych ludzi, mógłby się nauczyć i przejść dalej. Osoba narcystyczna wywołuje zawiść u innych ludzi. Tym samym pozbywa się tego uczucia z siebie, wyrzuca je na zewnątrz, to inni jej zawiszczą, a nie ona komuś. Taka dygresja, zawiść od zazdrości różni się tym, że w zazdrości chce być jak inna osoba, mieć to samo co ona. W zawiści chce, żeby ta osoba tych przymiotów lub tych przedmiotów nie miała, żebyśmy oboje tego nie mieli, żyli w pustce. Self narcyza jest bardzo wrażliwe na zniewagę. Kiedy doświadczy zniewagi, podnosi wielką wrzawę, niczym władca, który został sfrustrowany, tym samym nie przyjmując żadnych argumentów z zewnątrz, nic nie może usłyszeć, no i ponownie nie może prowadzić żadnej zmiany. Więcej już niebawem w kolejnych filmach będę nagrywał o narcyzmie. Jeśli Was ten temat interesuje, obserwujcie i do zobaczenia. Cześć.